Wiemy, że wielu z Was denerwowało się od tygodni przez wszystkich youtuberów, którzy zalecają Wam kupno kryptowaluty i powtarzają niemal jak w modlitwie, że wkrótce wzrośnie stokrotnie. Musimy przypomnieć, że większość z tych ludzi nie jest profesjonalistami i nie ma kryształowej kuli, aby patrzeć w przyszłość. Jeśli napotykacie ciągle to nowe filmy na ten temat, to tylko dlatego, że coraz więcej zaraża się gorączką krypto i chcą się wtrącić. Głównie dlatego, że chcą sprzedać Ci subskrypcje lub inne produkty w swoich filmach. Jak widzicie, pracujemy bez reklam i dlatego jesteśmy neutralni. Mamy więc nadzieję, że włączysz mózgownicę i zwrócisz uwagę na kilka rzeczy, zanim stracisz wszystkie swoje własne pieniądze. Zacznijmy od początku i wyjaśnijmy, że obecny triumf kryptowaluty nie jest pozbawiony konsekwencji. Żadne państwo nie obserwuje bezczynnie, jak kapitał obywateli wypływa i wpływa do spekulacyjnej i niepewnej kryptowaluty. Ponadto kryptowaluta ma obskurny wizerunek i nie jest jeszcze nadal akceptowana społecznie. Chociaż niektóre firmy inwestują częściowo w kryptowalutę, taką jak Bitcoin i inne, a ostatnio nawet Coinbase odważyło się na wejście na giełdę, kryptowaluta jest często cytowana w związku z nielegalnymi transakcjami i zakupami oraz handlem nielegalnymi przedmiotami w darknecie. Może właśnie to być również przyczyną tego, że niektóre państwa zdecydują, że zostanie ona zakazana jako nielegalna, a posiadanie jej stanie się nawet karalne. Właśnie dzisiaj byliśmy świadkami gwałtownego spadku cen Bitcoin, po tym jak jeszcze w południe Dogecoin poszybował w górę. Może jest jakieś powiązanie. Być może sukces tych walut koli w oczy niektórych przywódców rządów, więc bądźcie ostrożni. Zasadniczo trzeba wiedzieć, kiedy ceny spadają, jest to najlepszy czas, aby kupować więcej i inwestować. Lepiej jest zachować to, co zostało kupione, przez dłuższy czas, jeśli już spadło na cenie. Nigdy nie sprzedawaj, gdy cena już upadła, bo to nie tylko powoduje lawinę, bo wtedy każdy sprzedaje, tak jest na rynku giełdowym, przeważnie bez zastanowienia, ale dlatego, że upadek cen zwykle regeneruje się i po dłuższym czasie znów wzrosną. Więc po co tracić pieniądze tylko dlatego, że panikujesz? Musisz zachować trzeźwą i chłodną głowę i odczekać. Z drugiej strony może się zdarzyć, że jeśli inflacja wzrośnie i stanie się niekontrolowana, na co Jerome Powell z pewnością nie pozwoli U S A wraz z jego strategami, aby kraj i świat były niestabilne. Ale im więcej ludzi będzie rozczarowanych walutą i przejdą na kryptowalutę, to sama ta zmiana i popyt sprawią, że kryptowaluty zwiększą wartość. Zwłaszcza, że są nieuregulowaną bankową alternatywą dla niestabilnej gotówki, więc ten scenariusz jest również możliwy.
Po hojnych czekach stymulacyjnych ze strony rządu Bidena i zdecydowanym kursie U S A w kierunku energii odnawialnej, która tworzy wiele nowych miejsc pracy i przynosi ogromne oszczędności kosztów w przeciwieństwie do ropy i węgla, z pewnością możemy rozważyć zdrowy wzrost giełdy i dobry wzrost różnych akcji już pod koniec maja. Ważne jest to, że zamiast po prostu podążać za wszystkimi i być pod ich wpływem, dobrze by było, gdybyś sam dobrze szukał informacji, zamiast marnować swoje życie na Instagramie, Facebooku i innych takich gównach. Musisz żyć swoim życiem i nie podążać za oszukanym życiem wielu głupich influencerów. Podążając za nimi, sprawiasz, że mają to, co mają. Żyją dobrze przez wasz, jakby to wyrazić dyplomatycznie, brak głowy i prostotę. Zawsze słuchajcie różnych źródeł i porównujcie informacje. Zastanówcie się, kto co mówi i co chce dzięki temu osiągnąć. Wyciągnijcie własne wnioski z tego, co usłyszeliście i nigdy nie dajcie się uciskać lub ogarnąć ogólnym hypem. Są zwierzęta, które biegną ślepo za stadem, a następnie spadają z krawędzi skały w pewną śmierć. No i teraz wasze pierwsze niezależne zadanie, aby poszperać w internecie i napisać w komentarzach poniżej, o jakich zwierzętach właśnie wspomnieliśmy. Jak zwykle daj nam lajka, subskrybuj naszego kanału i naciśnij na dzwonek, a będziesz pierwszym, który zostanie poinformowany o nowym filmie, który wrzuciliśmy. Pamiętaj, pozostań sobą, bądź autentyczny. Nie wszystko, co się świeci, jest warte posiadania.